Reprezentuje klub jeździecki Wechta Rosnówko. Przygotowuje się 28 na liście startowej Imperium. Wynik Maksymiliana po pierwszym półfinale to 1,07 punktu karnego. London to ogier rasy oldenburskiej, syn ogiera Landstreicher z matki po Aldato, wyhodowany w Niemczech. Właścicielem konia jest Wechta spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. 0 punktów karnych, czas 74,56. To wynik Maksymiliana Wechty. W mistrzostwach pozostaje dalej 1,07 punktu karnego.